Na pewno interesuje Państwa, jak zmieniające się przepisy prawa, mam tu na myśli nową ustawę Prawo zamówień publicznych, która w tej chwili jest w Sejmie procedowana, jak ona wpłynie na elektronizację zamówień publicznych. Proszę Państwa, treść dokumentu już została przez nas przeanalizowana, ona oczywiście może jeszcze ulec zmianie. Natomiast jak na razie wynika z tego, że podpisy kwalifikowane będą zastrzeżone dla procedury unijnej. Natomiast jeśli chodzi o procedurę krajową, oprócz potwierdzenia przez wykonawcę podpisem kwalifikowanym, jest możliwość, ażeby podpisać również ofertę profilem zaufanym, bądź też warstwą elektroniczną, która znajduje się na nowo wydawanych dowodach osobistych. Zatem w przypadku postępowań krajowych wykonawcy będą mieli szerszy katalog podpisów elektronicznych, ażeby podpisywać swoje oferty.